Nazywam się Marek Konwa, jestem zawodowym kolarzem. Obecnie jeżdżę na zawody przy wsparciu swoich prywatnych sponsorów. Trenuję kolarstwo od trzynastu lat. Wcześniej jeździłem cztery lata w zawodowej grupie kolarskiej za granicą. Aktualnie jestem mistrzem Polski na przełaju, na M T B. Ścigam się także na enduro, gdy czas na to pozwoli. Przez pewien czas mieszka-, mieszkałem tutaj w Bielsku, poznałem Macieja Wojtowicza. Wraz z Bike Doctor Service planujemy prowadzić szkolenia techniki jazdy. Jak wiadomo, został tutaj otwarty kompleks ścieżek na Koziej Górze. Są cztery trasy o różnym poziomie, więc miejmy nadzieję, że zainteresowanie będzie rosło tak jak do tej pory. W związku z tym serdecznie wszystkich zapraszamy na naszą stronę, i gdzie będzie więcej informacji na ten temat.
Bike Doctor Service, czyli moja firma, mój serwis rowerowy oraz Marek Konwa, postanowiliśmy zorganizować darmowe szkolenie dla wszystkich chętnych, e, którzy chcą mm, zwiększyć swoje umiejętności na rowerze, poprawić technikę. Te warsztaty, które zorganizowaliśmy w ten weekend, są jakby przygotowaniem do szkoleń, które będziemy prowadzić. Będą to szkolenia zdecydowanie w mniejszych grupach, szkolenia odpłatne, e, zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych kolarzy.
Bardzo nas zaskoczyła ogromna frekwencja ludzi, ponad chyba pięćdziesiąt pięć osób dzisiaj przyjechało. Było to ogromne wyzwanie logistyczne, ponieważ było nas tylko dwóch. Udało nam się to w jakiś sposób sprawnie zorganizować i z tego, co słyszę tutaj od uczestników, są zadowoleni. Od kilkunastu lat jestem związany z bielskim środowiskiem rowerowym, również jestem czynnym kolarzem. Jestem mechanikiem kadry narodowej M T B oraz w zeszłym sezonie reprezentowałem barwy Cross Racing Team. Zwracam uwagę na to, jak ważna jest odpowiednia, prawidłowa technika jazdy, ponieważ wpływa ona w bardzo istotny sposób na bezpieczeństwo. Na bezpieczeństwo na tych również szlakach tutaj, Enduro Trails, które są od momentu otwarcia oblegane, bo pogoda jeszcze dopisuje. Także jest tutaj co weekend bardzo dużo kolarzy. Wszelkie informacje na temat szkoleń oraz pracy mojego serwisu można znaleźć na Facebooku, na profilu Bike Doctor Service lub na profilu Trenuj z Markiem. Jest to otwarta grupa. Wszystkie informacje o planowanych następnych darmowych szkoleniach będą tam również umieszczane. Serdecznie zapraszam.